A, po jakąś szamkę skoczymy, klepniemy w dupę Suzy Rivers i można grać.
Dobra. Luz, witam.
Cześć.
To za chwilkę, dzień dobry.
Co będzie?
To, za, to daj mi sekundkę, bo ja to ten, muszę sobie pogrzebać po kieszeniach trochę.
Naprawa będzie?
E, powiedz mi, czy jesteś mi w stanie te świąteczne gówno stąd ściągnąć?
Eee, ale chodzi o naklejki, czy o te... Bo naklejkę się da, ale jeśli chodzi o lampki, to się nie da.
Kurwa, no to chociaż tą naklejkę, żebym kurwa każdemu nie życzył wesołych świąt w połowie stycznia.
Dobra. <laughs> Dobra, dobra.
Lampki niech będą. No. Co tam u was panowie na warsztacie słychać?
Jakieś zniżki?
Czy zniżki?
No super.
No, Klimpa to mój syn, no to chyba coś ogarniemy.
No, no. Tak?
No oczywiście, że tak, no syn, no syn nie syn, no kolor skóry mówi sam za siebie, po prostu pierdolę mu matkę.
No to dobra. Mhm.
A, on jest niebieski pod spodem.
No tak, możemy kolor też zmienić.
Ty, no fajny. Dobry, dobry jest, dobry, podoba mi się, podoba mi się taki.
Dobra.
I jeszcze dziewięćset mam zapłacić?
No bo to za, to jest za ten. Za naklejki trzeba ściągnąć.
Kurde, dobra. A, po jakąś szamkę skoczymy, klepniemy w dupę Suzy Rivers i można grać.
Słucham.
Gutek, gutek, cmoknij mnie w fiutek. <laughs>
Możesz mnie cmoknąć po trąbie.
Co pana obsługa?
Co się stało?
No.
W lewy barczek?
No. Y, ten, y, krzywda, no.
Krzywda. Krzywda mocna? Chłop pobił pewnie, co?
Mocna, mocna, no. No, zgadza.
No, bo się nie słuchała, widzisz?
No, ja się właśnie słuchałam.
Ta, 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 ta. Aha, a ja jestem biały.
<laughs>
Na pewno się żeś nie słuchała i żeś dostała po głowie.
No, nie, nie, słuchałam się.
Słuchałaś się?
Raczej. No tak, a on, wiesz, on, on taki był trochę agresywny.
Ech, no widzę, widzę, nawet podbite oko masz.
No.
Mama dla pana, może pan odebrać.
No dobrze.
Przemoc domowa.
No, słuchaj, ja, ja, ja nie biję jak coś.
Co dla pani?
<laughs> Zestaw jeden poproszę, albo dwa zestawy.
Dobra, dzięki na razie. Gasną muzyka, gaśnie światła. I ja wtedy zaczynam mówić. I podchodzę do jakiegoś gościa i mówię mu, słuchaj, ty nie wiesz, kurwa, z kim tańczysz. Ty nie wiesz, kurwa, z kim tańczysz. I nagle, bye bye, Hollywood Hills, I'm gonna miss you.
Charlie, będę w stanie ci pomóc.
Co robisz?
Przyjdź, proszę, pod kancelarię, dobrze?
A byłem przed chwilką i drzwi są zamknięte szczelnie.
Tak, no ja musiałam odebrać klucze do mojej restauracji.
Słucham twojej restauracji? Otwierasz restaurację?
No tak. Znaczy już jest otwarta, wiesz?
Naprawdę? Suzy Rivers będzie miała swoją restaurację?
No tak.
Jak się nazywa?
Tak. Big Pufa trzy.
Big Puffa trzy?
Nie no, nie mam pojęcia. Na plaży ta restauracja.
A.
Dziękuję ci bardzo.
A, dobra. No i za co mi dziękujesz?
Mm. Nie to wiem. Jeden dżentelmen otworzył mi drzwi. To rzadko się zdarza w tym mieście.
A, okej. Dobra, to widzimy się, widzimy się pod kancelarią w takim razie.
No widzimy się, hej.
Cześć. Cześć!
Chciałeś odjebać mojemu szefowi nogę?
Chciałem, znaczy chciałem, no.
O!
Chciałem zarobić na tym, no. Przyjmowałem, przyjmuję różne zlecenia, no. Akurat padło na twoją nogę. No ale się nie udało.
Na szczęście się nie udało. Jak coś, to już nie mam opaski, także mi nie próbujcie nic odrąbać.
Ty, czego ty szukasz?
Dobra, dobra.
Bo ja mam problem. Jaki masz
O, proszę, jaki masz
To miej
problem?
problem?
kurwa problem gdzieś indziej.
Mm, słuchaj, stoi tu cztery osoby, rozmawiamy o czymś, nagle nam przerywasz.
Kurde, szafy, szafę dostałem zasiłku. Przepraszam. Dawaj, jeszcze raz.
Tamten jaki ma płaszcz, kurwa, jak z Matrixa. Ja cię kręcę.
Oczywiście, nie?
Jak tam, jak tam u was, słuchajcie, jak tam nóżka w ogóle? Czemu ty miałeś tę opaskę? Ścigali cię gangusy chyba, co?
Gangusy mnie ścigali? Nie, policja.
Policja cię ścigała wtedy? Z opaską?
Tak. No opaska.
Nie no, opaska jest po to, żeby policja wiedziała, gdzie jesteś, nie?
To odebrałeś już tę szafę, czy nie?
No tak, no policja mi ją nałożyła.
Mhm. No ale gangusy chyba chciały, żeby się nie miał.
Mm.
To była przysługa, tak? Nie wiem, ale w każdym razie słyszałem, że płacili za to okrągły milion dolarów.
Masz weksel ten na nią taki.
A pytanie tylko, czy za opaskę, czy za moją nogę.
Wait, za jego, za jego gdzieś tam
Za, za jedno i drugie.
Pomóc ci ten, a
pokrzywdzenie był milion?
Nie pokrzywdzenie, tylko po prostu pozbycie się opaski, żeby mógł chłopak chyba uciec.
meblowałeś mieszkanie kiedyś coś, czy nie?
A, czyli to wy wpadliście na genialny pomysł, że najprostszym rozwiązaniem będzie ucięcie mi nogi po prostu, tak?
Okej.
To tylko za opaskę było. <laughs> Okej, dobrze wiedzieć, że jesteście geniuszami zbrodni.
Nie, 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 nie. To nie było tak, że my wpadliśmy na ten pomysł. To było zlecenie.
Charlie, uderzyłeś mnie w pierś.
Wybacz, wybacz, wybacz. Uważałem, żeby nie strącić ci peruki. Mogłem, mogłem niechcący tutaj
Spoko, spoko, spoko.
To jest
ślizgnąć po sucie.
Chcesz mnie uderzyć?
peruka?
No tak, perukę.
Dlaczego to jest peruka?
No, bo kilka dni temu zostałam porwana przez Bena Blacka, pobita i potraktowana obrzydliwie i okropnie. Później nie wiem, co się działo, obudziłam się w szpitalu.
I ściął cię na łyso.
A to skurwiel, co?
Wiem, że to on.
A to czemu nic o tym nie mówiłaś w ogóle? Coś takie istotne.
No to nie tak, że pytasz, co u mnie.
No pytałem, ale jakoś o tym nie mówiłaś.
Nie, przedstawiłeś mi swoją małoletnią dziewczynę i to tyle.
A ludzie na mieście już gadają, no.
Bo na ciebie leci.
Lecisz na niego, Suzy?
Słuchaj, widzisz, jak, jakbyś była ze mną, to by nie było takiej sytuacji w ogóle.
Charlie. <laughs>
O, no możliwe, możliwe, no. Potrzebujesz jakiegoś tutaj e, faceta, który cię po prostu obroni.
Ja nie potrzebuję faceta, żeby być zajebistą kobietą. Takie są fakty.
No, ale żeby cię obronił po prostu, wiesz.
Zresztą Charlie, co jak co, ale w momencie, kiedy ja się zakochuję, to k***a, wszystko się jebie. Wolę, wolę się z nimi ruchać i dobrze się bawić, aniżeli wchodzić w jakieś rozjebane związki.
No, jak chcesz, jak chcesz.
Ale dalej przemyślę twoją ofertę.
Moją?
No tak.
Moja jest aktualna.
Ja się spodziewam. E, dobrze, właśnie to tobie chciałam, Johnny Boy, przedstawić Charlie'ego a propos potencjalnej pracy, ale tak jak mówię, wczoraj na kolacji ustaliliśmy, że na razie nie. Więc, um, więc mam nadzieję, że, że będzie wam jeszcze dane się przeciąć. Uważam, że moglibyście zrobić piękne
Jeszcze nie.
A do pracy na kancelarii?
rzeczy razem.
No, no to słuchaj.
No,
A, słuchaj, ja bym wybronił tutaj każdego, każdego bym wybronił. Naprawdę, no Suzy widziała mnie w akcji.
to prawda. Ja nie musiałam dużo robić, on sam się wybronił, a tam ci jeszcze uznali siebie za kretynów i idiotów.
To...
Okej, okej.
Ra- radziłbym się tylko, jeżeli chodzi o pana kartotekę, nie?
Zbytnio, żeby nie zos-
Ciśniutka. Na razie jest ciśniutka. Jestem profesjonalistą, no.
Na razie się udało, no.
Profesjonalistą.
Co to kurwa jest?
Muszę zarobić kilka baniek, a później jak już... Jak już nie będę miał ochoty ani siły na jakąś większą adrenalinę, to może i spróbuję adwokatury. Na razie chcę się troszeczkę zabawić, jeżeli wiecie panowie, o co chodzi. Adwokatura mimo wszystko związuje nieco ręce. <laughs> Tak.
Zależy, zależy od tego, co pan robi, nie? Bo to tam...
No wiesz, jak jesteś gdzieś na samej górze i tylko i wyłącznie wydajesz polecenia przez telefon, no to nie związuje rąk. Ale jeżeli chcesz się trochę <laughs> upierdolić, no to faktycznie burzy to cały plan i zamysł.
Na pewno.
Odkąd nie nosisz stanika, to naprawdę ci działa na korzyść. Idziemy.
To mnie wkurwia. Tutaj, Charlie, tutaj,
Tutaj jest wejście.
A, dobra.
Boże.
Czyli masz coś w kartotece?
Dobra, zapraszamy.
I no on też jest starszym mężczyzną, ale inteligentnym.
Dobra, przy, przedstaw mnie jako y, kontrolera z Brukseli.
Tak, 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 no. Chyba kurwa biletów.
Okej.
Dobra, dobra, dobra. Nie bądź taki hop do przodu.
Gdzie one kurwa są?
Gdzie one są? W przebieralni, w kiblu może. Publiczna toaleta? Dzień dobry, drogie panie.
Okej,
Witam serdecznie. Charlie Espresso. Czy tutaj jesteście? O, nie ma ich. Co to ma?
Co wy tu robicie?
Co wy robicie, dziewczynki?
E, drogie panie,
Publiczny prysznic robicie z
Prysznicem się nie
e,
kancelarii?
pali.
to jest generalnie osoba, która weryfikuje stan kancelarii w całych Stanach, także jakbyście mogły porozmawiać z panem i udzielić ewentualnego wywiadu, to byłoby magicznie.
Witam serdecznie. Charlie Espresso.
Chyba, chyba za nie mówiły z wrażenia.
Kłaniam się niziutko. Chyba dziewczyny po prostu jarają sobie kiepa. No, to znam się na dziwkach, no. Ale tu powiem ci tak, jeżeli chodzi o tę kobietę, jest ona naprawdę bardzo fajna.
Charlie?
Tyle, ile udało nam się porozmawiać, czyli tak naprawdę, <laughs> to wiesz, ze mną
A nie pytamy o tą Bena Blacka, tylko o tą drugą.
o tą drugą, o tą drugą, no to zaraz zweryfikujemy. Zaraz, kurwa, ją sprawdzę. Ale nie sądziłem, Suzy, że może być zazdrosna o Bena Blacka.
Nie jestem zazdrosna.
O, i tak, ale chci...
Jako Bena Blacka. Nie, nie, nie.
No, Bena Blacka.
Jakby musisz, musisz zrozumieć, że, że, że Ben Black dla mnie przepadł.
Nie, o to dziewczyna grubaza jest, nie Bena Blacka.
Nie istnieje, nie żyje. Mógłby równie dobrze zdechnąć albo kurwa żyć i ja będę miała wyjebane. Koniec tego kurwa.
Ale słuchaj, stara miłość nie rdzewieje, Suzy.
Pięć lat pierdolenia się. Tam nie było żadnej miłości.
Emocje, emocje wracają jak włosy, które odrastają powolutku.
Nie, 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 nie.
Suzy! Suzy!
Dawaj, no.
O kurde, muzyczka jakaś. Suzy! Tutaj.
Cześć. Załatwiłem nam prywatną terapię. Chciałeś pogadać.
Ja nie wiem, czy w tym wieku, czy ty masz zawał, czy chcesz się ruchać.
Wskakuj.
Ja nigdy nie wiem, kurwa.
Wskakuj, wskakuj, wskakuj. Poleżymy sobie, pogadamy. Chodź.
W sumie.
Co słychać?
<laughs>
Ja ci powiem, co mnie trapi.
Dobra.
Do lekarza podjechać.
Generalnie rzecz biorąc.
Mamy miejsce jedno.
No.
Oho, co tutaj się dzieje?
To wydaje mi się, że nie znalazłam jeszcze żadnego mężczyzny, który jest w stanie faktycznie wyszczęśliwić.
Widzę, że tu jest terapia dla...
Tak, tutaj prowadzimy malutką terapię.
Może was zostawić?
I jest mi przykro.
O! No nie, nie przeszkadzaj w terapii.
Mason!
Przepraszam.
Myślałem, że mówisz, że ci to nie przeszkadza.
No miejsce super. Wydaje mi się, że też ludzie się bardziej komfortowo poczują, bo tam było raczej oszczędnie z miejscem, nie?
Tam jest ciasno. No, tam było strasznie ciasno.
Ale tam w ogóle były problemy.
Mhm. Ja
Jakie problemy?
No wiesz, że było słychać raz na górze, raz na dole.
wiem, bo ostatnio jak próbowałam wejść, to jakaś szmula zamknęła mi drzwi przed mordą.
A no tak, tak, bo tam, tam wsze- bo my musieliśmy się rozłożyć tak naprawdę w trzech miejscach. To był biuro, balkon,
A ile macie teraz tutaj um, gdzieś tam, wiesz, takich um, pokoi, gdzie możecie rozmawiać z potencjalnymi pacjentami?
y, no w sumie mamy takie trzy.
Ten najlepszy.
Mamy taką dużą konferencyjną, mamy te mniejsze biurko, które tam było właśnie i mamy też na samym początku właśnie te kanapy, to są tak typowo już na grupowe terapie.
No.
No i ten balkon teraz, nie?
Okej, czyli ze trzy cztery miejsca.
<laughs> Grupowa terapia.
No, patrząc na ilość waszych terapeutów, to to będzie idealnie.
No.
Kisza, może zrobisz mi terapię dla par?
A kto jest twoją teraz y, partnerką?
W tamtym łóżku.
What the fuck? A kto jest twoją
O.
A to...
partnerką teraz?
A, pokażę ci.
Nie chcesz wiedzieć, taka kurwa rura.
Oj, kurwa!
Jezu, gruby, czy ty może, mógłbyś kiedykolwiek być singlem po prostu? Czemu nie możesz być po prostu singlem?
<laughs>
Tobie fiut po prostu odpadnie, jak ty będziesz
To dla terapeucie.
Ale coś w tym jest.
singlem, czy co?
Co? Gdzie ta muza na...
Nie wiem, ale już...
Ja mu dzisiaj też to tłumaczyłam. Charlie. Charlie, czemu wstałeś? Co się dzieje?
Podoba mi się to, bo mam taki vibe tutaj takiego
Dobra, to zaraz też pogadam.
Chciałem się położyć po prostu obok ciebie.
terapii o burdelu. Podoba mi się to.
Terapii burdelu.
Uspokój się, chodź. Charlie, nie teraz, musimy porozmawiać.
Bo ja po prostu idę.
Poważnie.
Jaką?
Się facetem może zmienić płeć.
To chodź do pokoju terapeuty.
Ja się czarnoskórym mogę powiedzieć myk.
Nyk.
My, chodź. My.
Odbicie lustrzane.
Nie możesz nyk.
Charlie.
No to opowiadaj, co, co jest twoją wybranką życiową teraz?
No. Chodź. No chodź.
No teraz Noel.
Chodź, słuchaj.
Noel. Noel.
Słuchaj, no. Pytaj, o co chcesz.
Też nie wiedziałem.
No, generalnie rzecz biorąc, to ja faktycznie nie mogę sobie znaleźć nikogo, kto mnie usatysfakcjonuje. Kiedy myślę, że znajduję jakiegoś mężczyznę, który jest w stanie ze mną porozmawiać, który jest w stanie poruszyć ze mną tematy, na które zazwyczaj nie da się poruszyć z normalnymi ludźmi, no to on okazuje się być kurwiorzem.
Ach.
Mhm.
Ilu masz facetów teraz w tym momencie na swoim oku?
No, nie wiem, ze trzech.
Jednym z nich jest Samir, tak?
Jednym z nich, tak, no, no, no ten jest, jest gdzieś tam, um, mówię, potencjalny szef, jest, jest jeszcze jeden policjant, no ale z psem bym nie poszła, no.
Mhm. No dobra, no to w takim razie zrób sobie najprostszą weryfikację.
No.
Chodź, nie przeszkadzaj.
No przestań, no, nie przeszkadzaj. Zrób sobie fuck, marry, kill po prostu.
No dobrze, ale z drugiej strony, wiesz, jeszcze Charlie są osoby, które gdzieś tam były w mojej przeszłości. Jest, jest Felipe, jest um, <laughs> O'Hedi, jest um, Rusek, który mnie wystawił.
A.
No, no ciężko, ciężko.
No ale to z, z tych dostępnych, z tych dostępnych, no.
Co byś powiedział na to? Wszyscy mogą być dostępni.
Suzy?
No. No co?
A ty nie z grubasem? Coś ten tam?
Przecież Grubas ma dziewczynę.
Grubas jest Noel przecież.
No tak. Podobno nawet jej nie płaci.
No.
No sam widzisz, sam widzisz, jak to wygląda.
Słuchaj, odnośnie Ruska, to pierdol Ruska.
No. <laughs> Pierdolić Ruska.
Weź, weź siwuska.
W tym momencie tak, zgadzam się całkowicie.
Weź siwuska.
Mhm.
Jest taki jeden gość, o którym słyszałem. Nazywa się George Flinstone.
No George, George to jest... Um...
Ale wiesz, że on by był ci najwierniejszy?
<clears throat> Znaczy George faktycznie był najwierniejszym mężczyzną, który się we mnie zakochał, to jest prawda. I um, jakby no tutaj nie ma żadnych wątpliwości, nie?
Czego chcesz? Co ty chcesz?
Kurwa, co jest?
No co, co wy chcecie, panowie, no?
Co jest, kurwa?
No terapia jest przeprowadzana, tak?
Seks?
Jestem seks...
Wypierdalać, bo się kurwa żale! Skurwysyny pingwińskie!
Dobra, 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 przepraszam, przepraszam.
Dobra, uśmiechnij się tylko. Seksterapeuta, no. Nie słyszałeś nigdy o czymś takim?
No dobra, pomożesz mi czy nie?
Ej, chodź, gruby, chodź, podglądamy.
Pomogę ci.
<laughs> Gruby, chodź.
Pomogę ci. Pomogę ci.
No.
Jutro o dwudziestej pierwszej przyjedzie Felipe na lotnisko.
Ruchają się, ruchają się.
No właśnie, dzień dobry.
Stój, stój, kurwa!
Charlie, to
Dzień dobry.
Przepraszam, chciałabym zapytać, co tu się dzieje?
nie. Mamy terapię.
Terapia. Mamy terapię.
Terapię.
Tak, tak.
Zgadza się.
Mm. A pani tu pracuje, bądź pan?
Yy, pracuję właśnie nad, yy, nad jej problemami.
Mm. Mhm. W łóżku tu, tutaj, tak?
No, terapeuta.
A chce pani powiedzieć, że te łóżka są tutaj przez przypadek?
Tak, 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 mocniej.
Y, Znaczy, no, nie, to nie do mnie takie pytania, ale no...
Róbcie. Ja też zrobiłem, ja będę kameramanem.
Tak, ja nie pytam.
O, dobra, musimy chyba iść do jakiegoś miejsca mniej
Mhm.
Nie, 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 nie,
publicznego.
A, tak, tak.
stop, no dobrze, dobrze.
Ach, dobra.
Róbcie tak.
A trochę prywatności, naprawdę, trochę
Ach.
Tak, to prywatność,
prywatności.
Ale
spokojnie.
Wrócimy do tego, Charlie.
Za darmo nie będę tego udostępniał.
prywatność w miejscu publicznym?
Spokojnie.
No myśleliśmy, że u terapeuty będzie prywatność.
Gruby mikrofon dawaj.
Gdzie jest Łasuch?
Gruby mikrofon dawaj.
Czemu nie przyszedł na terapię?
Łasuch będzie dzisiaj na pewno.
Kurwa.
A, to ciesz, ciesz, na pewno się cieszy, że o niego pytasz.
A pan tutaj przed kamerą potrzebuje jakiejś terapii czy czegoś?
Nie, bo miał przyjechać na, przyjechać na terapię, więc się pytam.
A, tylko na terapię?
Co jest? <laughs> Ty kurwo. Ty kurwo, ja jestem chory, kurwa?
No, a na co jeszcze?
Nie jesteś jego dziewczyną?
Ja jestem Santa kurwa Claus.
Słucham?
Ty, pingwinek, czy ty się tak kurwa zwracasz do kobiety?
A, no to nic, nie było pytania.
Ja jestem jego terapeutką.
Nie?
Jasne.
Mam taką nadzieję.
A ona jest
Jasne.
Wypierdalaj.
kobietą z fiutem.
I chuj to, ma większego pewnie niż ty. Wypierdalaj, jak się nie potrafisz zachować.
A co? Kurwa, chuj mnie to.
Święty Mikołaj i pingwin jednocześnie. Dobra, chodź Suzy,
Włączę
Tak, tak.
lecimy.
kurwa dzióbek do chuja, to przysięgam, kurwa, nie masz co się odzywać w towarzystwie.
Co? Fajnego mam dzioba, co?
Ej, można.
Fajnego.
Ej, zajebiście.
O kurwa.
Wow, ale tak wskoczyłaś.
Au.
Jesteś nieźle wysportowana.
Dziękuję.
Uuu, ona też, jeszcze szpik.
Siemano, siemano.
Wow.
Przyszliśmy po ten, po
Patera.
Wow.
Jeb.
O, czaj, czajowi się nie udało.
A co to za laptop?
Och.
A ten do tego, do systemu naszego, wiesz?
A, okej. Naprawdę ładne miejsce tutaj macie. No, wygląda jak na ta, takie luksusowe mieszkanie jakiegoś milionera.
Fajnie, fajnie. Trochę tak, trochę tak. No ale ja je wzięłam tylko i wyłącznie ze względu na to biuro, co tam jest. Bo ja myślałam w ogóle, że to jest...
Aha.
Twoja matka.
Te sypialnie nie będą tak po drodze, tylko że będzie na
Wyzywanie.
O kurwa.
górze, powiedzmy, że schodami się
Aha.
Co to za
wchodzi. Ja się okazało, że one
Jasne. Ja myślałem,
freestyle battle?
są tak po drodze.
że to właśnie miejsce na taką seksterapię.
A, kurwa.
Nie.
Teraz?
Nie, my tu nie robimy seksterapii.
Jakby...
Po to chyba przyjechał dzisiaj.
Rozmawialiśmy już o tym na twojej terapii.
Maski, to jest taki...
Zachowam ją dla siebie oczywiście, jako twój
Raczej.
Kurwa, to jest kurwa
terapeuta, ale
No.
część
wiesz, o czym mówię.
Jesteś kurwa.
Znaczy, nie wystarczy, kurwa, spojrzeć na siebie w
Jezus Maria.
Zostaw mnie już z tą Bułgarią.
włosy, bo
Jesteś gangsterem, kurwa.
Do niczego nie doszło.
Jasne.
Dobra, kurwa, ale dobra, to słuchaj, zdejmę maskę.
Była Bułgaria, był Dubaj, były Złote Piaski, był kibel w Explosion.
Nie, w Dubaju nie było.
Kurwa, kobiety.
Wiemy o tym, wiemy o tym.
W Explosion nigdy nie byłam, ale to byłam w sketchu.
I ty, i ja o tym wiemy.
Chcesz coś kurwa w tak.
W sketchu. <laughs> Kibel w sketchu? <laughs>
Tak.
Dobra, to słuchaj, żarty się skończyły.
A kiedy?
O Jezu, nie wiem, z dwa lata temu. Nie podobają mi się.
Zdejmę maskę i
Ja nie lubię chodzić do klubów, wiesz?
E.
Nie podobają mi się.
dobra.
A w śnie byłaś?
Ale nie będziesz się Obiecuję.
Nie, tam to już w ogóle nie, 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 nie harcuje mnie ten widok ćpunów i celebrytów.
Nie ja.
A, jasne.
No.
Dobra.
A, ja mam tam lożę, jakby co.
Czego ja się śmiać?
Dobra.
No.
<laughs>
Mam lożę na sketchu, mogę cię zabrać.
Mają.
To coś złego?
Ty gruby śmieć się kurwa ze mnie śmieje.
Dobra, no to idziemy. <laughs>